Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszej liturgii słowa widzimy postać świętego Józefa. Jest on głową świętej rodziny, ale jednocześnie osobą żyjącą w cieniu jej, w cieniu Maryi i Jezusa. Józef z pewnością miał swój plan na swoje życie, na życie ze swoją żoną Maryją. Z pewnością chciał mieć dzieci, które były w ówczesnym czasie znakiem Bożego błogosławieństwa. Jednakże gdy dowiedział się, że jego żona Maryja jest w ciąży, cały plan, który miał, uległ zniszczeniu. Jednak nie załamał się on, był on bowiem człowiekiem pełnym miłości i sprawiedliwości. Nie chciał narazić na śmierć swojej żony ani dziecka, które nosiła ona pod swoim sercem. Dlatego postanowił, że oddali ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, anioł Boży ukazał mu się we śnie i obwieścił nowinę o zwiastowaniu. Józef, pomimo na pewno wielkiego lęku, niepewności, strachu, poddał się w pełni woli Bożej. Oddał się temu planu, który przygotował dla niego Pan Bóg. Pomimo że z pewnością go nie rozumiał, nie wiedział, jak to będzie, w pełni go realizował. Widzimy tutaj go jako osobę pełną bogobojności, sprawiedliwości, miłości. W naszym życiu też może być wiele takich momentów, gdzie mamy określony plan Boży. Często jest tak, że ten plan ulega zniszczeniu. Wtedy powinniśmy zrozumieć, że może to nie jest nasz plan, tylko to ma być plan Boży. Dlatego zachęcamy, abyście wysłuchali świadectwa Michała.
Szczęść Boże, jestem Michał i chciałem wam powiedzieć dzisiaj o kawałku mojego życia. Kiedy byłem w liceum, miałem wiele planów na swoje życie. Chciałem pójść po prostu na studia, na matematykę, e, przede wszystkim na statystykę, jakbym się dostał. Chciałem później ukończyć jakąś szkołę menadżerską, zostać menadżerem w czasie studiów, najchętniej wyjechać do Szwajcarii e, na rok studiów na przykład, albo na takiego rodzaju wymianę. I do tego dążyłem. Uczyłem się bardzo dobrze w liceum, miałem bardzo dobre wyniki w nauce, startowałem w olimpiadach, znalazłem sobie też po drodze dziewczynę, która przybliżyła mnie do Pana Boga. I w pewnym momencie e, miałem takie poczucie, że To, co wymyśliłem, to jest tylko i wyłącznie moje, że tutaj ani trochę nie ma Pana Boga i Pan Bóg obserwuje te moje działania z trybun. Ja gram sobie jakiś mecz, a On siedzi i ogląda. Nie ma go w tym wszystkim. I w pewnym momencie zrozumiałem, że moją drogą jest powołanie do kapłaństwa. Dlatego postanowiłem pójść do seminarium i odrzucić cały ten swój plan, który sam wymyśliłem, który sam sobie poukładałem w głowie, bo tam nie było ani trochę Pana Boga. Pan Bóg wymyślił dla mnie lepszy plan i uważam, że go odkryłem i chcę nim podążać i chcę dążyć drogą Pana Boga. I jestem bardzo szczęśliwy jak na razie w tym momencie. I jeżeli masz tak samo jak ja, że układasz sobie własny plan, nie, nie ma w tym ani trochę Pana Boga, no to zaufaj Panu Bogu i spróbuj poprosić Go o to, żeby wskazał Ci swoją drogę.
Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy do obejrzenia kolejnych odcinków.